A tutaj mają, tu im powiesiłam drugie. No, jedzcie, kochane. Jedzcie, tu macie drugie, no tak. Moje słodziaki, kochane. Pani Marta wam zrobiła prezent na święta. No. Jedzcie, jedzcie. I tu są brojki nasze, nasze brojki. Co? Nasze brojki, kochane. No, jedz, jedz. Liżcie sobie. Kalimero, nie wolno. No, Kalimero, ty zadzioro, daj mu polizać. Ty jesteś zadziora, nie? Daj mu też polizać, no. No, super. Nie rób mu, no daj mu polizać troszkę. Tak. Daj mu troszkę, no. Super, tak. Dobry koń. Pięknie. Tak. Jak pięknie wyglądasz w kantarku z naszego sklepu. Pięknie wyglądasz w tym kantarku. Tak. Już trzeci konik ma od nas kantarek. Ślicznie.